I co? Tu dzisiaj postanowiłem wziąć się za pracę tutaj takie blacharskie następne, czyli za drzwi. To są... Tak, to jest oto kolejny etap produkcji <laughs> kampera. <laughs> Także tak powycinałem blachy. Jeszcze są nie do końca, znaczy no już są do końca powycinane, tylko teraz jeszcze muszę tam ten dół jeszcze troszeczkę delikatnie gdzieniegdzie obszlifować to, zobaczyć, czy gdzieś nie trzeba wstawić czasem albo jak. Także tak to wygląda z tej strony. A z drugiej strony wygląda to w ten oto sposób. Nie wiem, czy jest, trochę ciemno jest. Włączę wam światło. O, teraz już widzicie trochę ze światłem. Także tak to wygląda. Także tak to wygląda po cięciu. Tu jeszcze będę musiał trochę wyżej wyciąć, bo tu jeszcze jest pełno szpachli. Bo fachowcy byli jacyś tutaj już. Coś tu robili, naładowali tyle szpachli, że nie wiem, taczką w tatce chyba to rozrabiali tą szpachlę. No dobra, mamy powycinane. Bierzemy się dalej za dalszą część pracy. I siemaneczko, pokażę wam, jak wygląda busik po kapitalnej destrukcji przygotowania kampera do roboty, do wstawienia blach, ocieplenia go w środku, szoferki, wygłuszenia i tak dalej. Także zapraszam was do środka. I oto wygląda nasz kamperek. To okno było, wymontowałem tylko szybę, bo tu będzie szyba przesuwna. Do tego tutaj też wyciąłem drugi otwór na następną szybę, też przesuwną. Tutaj są już blachy powycinane, ale to też widzieliście. Jeszcze będę blachy wycinał tam. Muszę na dole wyciąć, bo po całej długości, no jest tam trochę skorodowane. Wytnę 5 cm tej blachy do zdrowej i powstawiamy. Tak wygląda szofereczka. Po zdemontowaniu całkowitej deski rozdzielczej, tego wszystkiego na grzewnicy, wszystko wsio w pęgie wielkich tego kabli. Ogólnie ja tu mam plan i pomysł, żeby rozebrać jeszcze to wszystko, ten fotel wymontować i tak dalej. I co? Wpaść tu z kreszerem, <laughs> wymyć wszystko i dopiero zacząć ocieplać, bo tu będę też ocieplał w środek. Ocieplał i wygłuszał będę też. Tutaj cały ten element, wszystko, podłogę, aż tutaj do tej części będzie wygłuszona podłoga specjalną matą, później pianka pójdzie na to.
Może Alufox jeszcze, zobaczymy zresztą jak to będzie. Dach jest tak, tutaj są dziury na dachu, dlatego że ja wziąłem ten. Będą halogeny, to jest zamontowane. Co tak busi wygląda w środku. Też go trzeba wszystko umyć. Ogólnie jak zrobię blachę, albo przed myciem blachy zobaczę, przed wspawaniem blachy jeszcze tam powycinam, pozabezpieczam, wyjadę i będę spawał. No co, przy silniku, co ja tu zrobiłem przy silniku? Już wam pokazuję. Dużo niezrobione, części wybebeszone tylko są. Tu cały dolot, ogrzewanie, znaczy nie dolot, tylko ten zasysanie powietrza z ciepła, z dworu, przepraszam, jest wyciągnięte. Ale ogólnie też będziemy jakiś rozrząd, filtry, oleje, takie rzeczy też będziemy wszystko robić. No i tak to wygląda w środku. Jeden wielki bałagan. Tutaj z tych elementów tutaj, to powiem wam, że wyciągnąłem tu taczkę, nie taczkę, tylko tą szufelkę piachu. Z drugiej strony jest to samo. A jeszcze wam pokażę, co tu jeszcze jest do wstawienia mam. Do wstawienia mam tutaj, też mam taką łatkę, więc to wszystko idzie do czyszczenia i zobaczymy, co nam po prostu z tego wyjdzie. No słuchajcie, nie jest nowy bus. Kupiłem go w miarę tanio, więc niestety trzeba dołożyć. Ale udało mi się go kupić tanio, niedużo, bo dałem za niego 6000, 6200 dałem za niego. No ale fakt faktem, no koszt materiałów bez robocizny to trzeba z 2-3 tysiące włożyć w materiał. Nie liczę mojej roboty, która moja robota też bym kosztowała ze 2-3 tysiące. Zresztą blacharz mi powiedział około 5-6 tysięcy taka robota takiego busika. Dobra, wracajmy do naszego kamperka. W środku tak podłoga jest. To ogólnie były, jak zdjąłem te płyty, to były, nie wiem, ze 4 albo 5 szufelek piachu pod tym, także masakra. Plan jest taki, żeby w środku wszystko też wyczyścić. Te wszystkie gdzieś tam pordzewiałe, trochę gdzieś tam naloty i tak dalej. Dach już jest zrobiony. Także teraz od środka coś tam poczyścić, jeśli gdzieś coś będzie, przeszlifować, zabezpieczyć i tak dalej. No tutaj to jest najgorsze. To muszę wstawić. Całe tutaj to nadkole muszę wstawić wewnętrzne, ale tam już mam kupione. Także też coś tam będziemy działać. Ogólnie dużo, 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 jeszcze raz dużo spawania. No ale <clears throat> chciało się rybki, znaczy przepraszam, chciało się akwarium, to trzeba i kupić rybki.
Dobra, w każdym bądź razie tak to wygląda od środka. Jeden wielki bałagan, syf i w ogóle. Ale nie przejmuję się, nie martwię się. Jestem pełen nadziei, że na majówkę się wyrobię. Co my mamy teraz? Mamy październik. Dzisiaj jest... Co my dzisiaj mamy? Ogólnie dzisiaj się zaczyna Camper Caravan Show w piątek, czyli dzisiaj jest chyba 18, tak, 18 październik. Więc zaczął się już, dzisiaj się zaczęła Camper Caravan Show. Jutro jedziemy. Coś tam zobaczymy, coś tam może się uda nam nagrać, może się Kikiego spotka. Także, no co, zobaczymy jak to będzie dalej, tak? Na razie na dzisiaj już koniec, bo już jest, jak widzicie, ciemno na dworzu. Nie jest za bogato, więc no co. Trzymajcie się, do następnego, siema! To jest przyczepa Kikiego. Idziemy ją zwiedzić. Chociaż już na pewno wszyscy widzieli. Chodź, Eryk. Kolejeczka. Ta słynna przyczepa Kamila. No, na pewno wszyscy już widzieli. Wiesz, na pewno wszyscy widzieli. Są misie, ale misie nie ruszamy. I ten złoty, srebrny przycisk, Eryk.
Ale fajnie. Ja na bajkę. A wy też tacy.
No. Eryk, taki przycisk będziemy mieli? A wiesz, ile musimy subskrybentów zdobyć? 100 tysięcy. No. 100 tysięcy subskrybentów musimy mieć.
Ale nie musimy mieć 100 tysięcy.
No jak to, żeby taki dostać z przycisk, to musimy mieć 100 tysięcy subskrybentów, co? Robimy taki cel? Eryk?
Ponad 100.
No.
O Jezu, jak ona ma... Tak, nie, zepsute było chyba to.
Tak oto wygląda przyczepa Kikiego. Jeszcze do niego wrócimy, może chwilę porozmawiamy.
I co? Tu dzisiaj postanowiłem wziąć się za pracę tutaj takie blacharskie następne, czyli za drzwi. To są drzwi, jedne, tylne. Je kupiłem. Czekajcie, zmienię kamerkę. O, tak wygląda, jak wyglądają drzwi. Tu już wyciąłem. Reparaturki będę stawiał, tą blachę też oczywiście wycinam. Ale z drugiej strony i tak wszystkie kolejne po kolei drzwi. Także tak to mniej więcej u mnie te prace moje wyglądają, postępują. Wszystko idzie do przodu. Znowu bałagan. Ale co? Musi być bałagan, żeby później było ładnie. Tu już sobie dopasowywujemy reparaturkę. To będą nowe drzwi. Oczywiście Volkswageny mają problem, bo się zatykają te otwory, ewentualnie ktoś zatyka i później woda i gnije to wszystko. Także drzwi będziemy też robić. Wszystkie. Pokażemy wszystko na kanale. I co? Zapraszam do oglądania i subskrybowania.